Teraz będziemy rozwiązywać nierówności liniowe lub i również układ nierówności. Pierwsze polecenie jest takie, żeby zaznaczyć na płaszczyźnie zbiór punktów spełniających nierówność i tutaj mamy postać ogólną równania, a potrzebujemy zawsze, żeby łatwiej się rozwiązywało postać kierunkową, więc będziemy przekształcać. Y zostawiamy po jednej stronie, a resztę przerzucamy na drugą. Jak 2x się przerzuci, to będzie minus 2x. Jak plus 1 przerzucę, będzie minus 1. I teraz musimy się pozbyć minusa przy y, bo musi być sam y. Więc albo dzielimy, to nie ma znaczenia, albo mnożymy przez 1, przez minus 1. Ja pomnożę, więc tutaj znika. Teraz jest taka zasada, że jak się mnoży, to znak nierówności się zmienia. Więc tutaj ze znaku większości zrobi się znak mniejszości. Gdyby był na odwrót, gdyby był w ten sposób, to zmieniłby się na ten. Tak samo gdyby na przykład był taki, to by się zmienił na taki. Albo taki zmieniłby się na taki. To są takie dodatkowe informacje. Więc tu się zmienił znak, tutaj jest plus 2x i plus 1. I takie coś mamy naszkicować na płaszczyźnie, czyli po prostu wykres. Traktujemy to, jakbyśmy mieli po prostu naszkicować coś takiego. Dopiero potem powiem, czym się różni ten znak. Czyli najpierw szkicujemy taką funkcję, no to możemy wykonać tabelę. Teraz możemy już wykonywać te szybsze, jak umiemy. Podstawiamy za x 0, to będzie plus 1. I teraz za y podstawiam 0, bo liczę to. Jak za y podstawię 0, przerzucę 2x, to będzie minus 2x, równa się plus 1. Podzielić na minus 2, no bo chcę mieć samego x. Jak podzielę na minus 2, to mi wyjdzie 1 przez minus 2, a to jest inaczej minus 1 druga. Albo niektórzy jak chcą, mogą pisać minus pół. I takie coś nanosimy, czyli 0, 1, 0, 1 i minus pół 0. Tutaj wyszło. Trochę ciasno, ale wykres jak wykres. I to jest ta funkcja naszkicowana. Teraz no, musimy zobaczyć, że był ten znak, czyli mniejszości. Jak będzie mniejszy, to musi być jakby poniżej osi. Czyli tutaj. Wszystkie rozwiązania tutaj.
Oczywiście to tam dalej idzie, czyli wszystkie też tu. I jak jest taki znak, czyli samo mniejsze albo większe, to tutaj narysujemy takie kropeczki otwarte, które symbolizują, tutaj też wtedy byłyby otwarte, które symbolizują, że tutaj nic, tutaj nie osiągnie tych punktów. Niektórzy szkicują to, może jako obok mini rysunek. Niektórzy szkicują już wiedząc, że jak jest znak mniejszości albo większości, to po prostu robią już przerywaną linię. I wtedy jak jest znak mniejszości, to oznacza, że będzie w dół wszystko. Jak będzie znak większości, tutaj będzie znak większości, to będzie wszystko w górę. I teraz właśnie naszkicuję od razu podpunkt B, który znowu mamy w postaci ogólnej, więc musimy postać kierunkową zrobić. Przerzucam 2 trzecie i przerzucam jedynkę. Więc powstało mi coś takiego i teraz znowu muszę rozwiązać, naszkicować takie coś. Taką funkcję. No to znowu tabelę można zrobić. Jak 0 podstawię, to mi wyjdzie minus 1, no bo całe to znika. A jak zamiast y podstawię 0, to mi wyjdzie 2 trzecie przerzucam, mnożę razy 3 drugie, czyli x równa się minus 3 drugie, bo minus 1 razy 3 drugie to minus 3 drugie. I ten punkt też nanosimy, czyli 0 minus 1 to będzie tutaj oraz minus 3 drugie i 0 to tutaj. I ta funkcja wygląda w ten sposób. I tutaj, ponieważ jest większy lub równy, jeżeli jest dodatkowo ten znak równości, czyli gdyby tu był znak równości, to kropki zamalowane rysuję. Tutaj jest znak większy lub równy, no to tutaj już będą kropki zamalowane. To będzie oznaczało, że punkty leżące na tej linii wchodzą do rozwiązania. Czyli gdyby się spytali, czy ten punkt tutaj należy do płaszczyzny, to odpowiedź jest tak, należy, no bo leży na niej, a tutaj jest oznaczone, że wszystkie na niej leżące należą. A gdyby tu było pytanie, czy ten punkt na przykład należy, no to nie należy, ponieważ jest znak bez równości, jest samo mniejsze, to znaczy, że nie należy.
I to jeszcze nie koniec rozwiązania. Był znak większy lub równy, to teraz szkicujemy wszystko, co jest ponad. Czyli tutaj. Czyli wszystkie tu punkty, które by były, obojętnie jakie, ten punkt, ten punkt, ten punkt, one należą, tak samo leżące na niej. Tutaj, wszystkie punkty tutaj leżące należą, a na niej nie należą, bo były z kropka otwarta. I tylko to właściwie trzeba rozumieć, że jak jest mniejszy, to jest poniżej, a jak jest większy, to będzie w górę szedł. Dobra, to teraz naszkicujemy takie coś, czyli tym razem układ równań. No to znowu musimy do postaci kierunkowej sprowadzić. To to zostawiam. X przerzucam, trójkę przerzucam. Tutaj Y zostawiam, 2x przerzucam. 8 było po prawej, więc jest po prostu plus 8, bo plus 8 się nie przerzuca. I teraz <clears throat> to zostawiamy, bo to już jest gotowe. Tutaj musimy podzielić wszystko na minus 3. Więc jak podzielimy wszystko na minus 3, to wyjdzie tak. Y, znak się musi odwrócić, bo jest mniejszy, w sensie jest minus. Jak się mnoży albo dzieli przez minus, to się znak obraca. I teraz minus x podzielić na minus 3, to będzie po prostu x trzecich i minus 3 podzielić na minus 3 to jest plus 1. A to przypisuję. Dobra, jest to już rozwiązane. W sensie jako ten, teraz musimy zrobić znowu współrzędne policzyć. W sensie tabelę. Tutaj napiszę, żeby było więcej miejsca, bo tam już za dużo naraz. <clears throat> Mamy to. Jak podstawię 0, no bo robię tą samą tabelę. Jak podstawię 0, to wyjdzie mi jedynka z tego. Czyli tutaj rozwiązuję ten przykład, a tutaj będę rozwiązywał ten przykład. A jak zamiast y podstawię 0, to jak przerzucę, to mi wyjdzie razy 3 Trójka znika, tutaj 1 razy 3 to 3 i jeszcze muszę się minusa pozbyć, razy minus 1. Wyszło mi, że x równa się minus 3. I to jest pierwsza tabela rozwiązana odnośnie tego. A teraz rozwiązuję tą tabelę odnośnie właśnie tego. Czyli jak podstawię 0 tutaj, to wyjdzie plus 8, a jak podstawię zamiast y 0, to muszę rozwiązać. Dzielę na 2. 8 na 2 to 4. I mam już rozwiązaną jeden układ i drugi układ. W sensie jedno równanie i drugie równanie. I teraz je nanoszę po prostu tutaj. Czyli tą sobie namaluję niebieskim kolorem, a tą sobie namaluję czerwonym. Ciągle ten czerwony, coś jest nie tak. Nie rozgrzałem go. Dobra. Czyli tą rysuję niebieskim. 0, 1 to jest tu. Minus 3, 0 to jest tu. I tutaj jest niebieska. A teraz czerwoną szkicuję. Czerwona, czyli tak, tutaj może nie było widać, może tak będzie widać. 0, 1 i minus 3, 0. A teraz tą. 0, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trochę poza skalę wyszło, ale to nic. Można na maturze sobie przedłużyć oś. Tak, i to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dlatego tu jest czerwona kropka. I 0, 8 zaznaczone, teraz 4, 0. Raz, 2, 3, 4, 0. Tutaj. Czyli czerwona wygląda w ten sposób. No i teraz, jak już mamy to naniesione, to niebieska miała być mniejsza lub równa. Mniejsza lub równa, tak jak już mówiłem, oznacza, że będzie w dół szło. Czyli niebieska, a jest domknięte, więc kropki będą zamalowane. Albo linia ciągła będzie. I to będą wszystkie te rozwiązania. A teraz czerwona ma znak większości, czyli będzie w górę szło. Ale linia powinna być przerywana, bo nie jest dodatkowo równość, czyli jest samo większe. Gdyby było samo mniejsze, też musi być przerywana. Więc tutaj linia powinna być przerywana, albo rysujemy, że kropki są otwarte.
No i tu miałoby być, że są większe, czyli takie. I dopiero wtedy, gdzie się obie nakładają, to dopiero wtedy jest zbiór rozwiązań nierówności. Czy tam rozwiązanie układu nierówności, czyli tutaj właściwie. O, tu się dopiero nakładały. Tam oczywiście dalej by się nakładały, jakbyśmy przedłużyli. O, tutaj. No i teraz, jak już mamy to i już wiemy, że to jest rozwiązanie, tam było polecenie, żeby czy punkt 4, 2 należy raz, 2, 3, 4, 2, raz, 2, to jest tutaj, idealnie na linii, należy, ponieważ ta linia była domknięta. Czyli ten punkt należy, a ten punkt 5 raz, 2, 3, 4, 5 minus 2 raz 2 leży na czerwonej linii idealnie, ale ponieważ czerwona linia była otwarta, to ten punkt nie należy. Czyli ten punkt nie należy, a ten należy. I to jest rozwiązanie tego układu. Gdyby coś tutaj leżało, no to by należało, bo się tu nakładały, więc tutaj wszystkie należą. Ale o to akurat pytań nie było. Dobrze, teraz ostatnie już polecenie z tego działu. Jest prośba, muszę coś naszkicować, żeby złapał ostrość, dobra. Żeby przedstawić na układ nierówności taki. No to tutaj tabeli nie trzeba robić, tutaj też nie, bo zaraz powiem, jak to się robi. Tu trzeba tabelę narysować, czyli muszę rozwiązać coś takiego. I tutaj też muszę tabelę rozwiązać. Jak podstawię zamiast x 0, to wyjdzie mi plus 6, a jak tutaj podstawię zamiast x 0, to mi wyjdzie plus 1. To jest akurat ta najłatwiejsza część, teraz ta trudniejsza. Liczę, co się stanie, jak y będzie 0. Czyli to się nazywało, przypominam, no, co potem narysuję. I tutaj też liczę, co się stanie, jak y będzie 0. Jak tu y będzie 0, to mogę to przerzucić, będzie 2 trzecie x równa się plus 6, ale chcę mieć samo x, więc mnożę razy 3 drugie, czyli x będzie równy 6 razy 3 drugie No i teraz mogę szóstkę skrócić z dwójką. To będzie 3 razy 3 to 9. Albo zrobić 6 razy 3, bo szóstka jak jest, to jest inaczej 6 pierwszych. Czyli mogę zrobić 6 razy 3 to będzie 18, podzielić na 2 to też będzie 9. Tak czy siak wychodzi 9. A tutaj, jak przerzucę, to będzie minus 1 druga x równa się 1. Mnożę wszystko razy minus 2. Jak pomnożę razy minus 2, to tu zostanie x, a tu będzie minus 2. Czy bo 1 razy minus 2 to minus 2. I mam już też rozwiązane to. Teraz te punkty tą będę rysował niebieskim, tą będę rysował czerwonym, tą będę rysował zielonym, a tą czarnym. Dobra. Nanoszę wszystkie. Najpierw niebieska. Niebieska to była ta. 0,6. Raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Przypominam, że te kreski są idealnie, idealnie taki sam odstęp, czyli na przykład tutaj co kratkę jest. Tutaj też jest co kratkę akurat. Na odwrocie, jak wtedy też rozwiązywałem, też był odstęp taki sam. Dobra, 0,6 jest tu, 9,0 jest tu. To mamy. To jest ta linia. I ona miała być większa lub równa, czyli ona będzie domknięta, czyli kropki zamalowane. I ona jest tu. To jest ona. Teraz czerwona. To jest ta. 0, 1 minus 2, 0. Ona leci tak. I tutaj miał być mniejsze lub równe, czyli znowu domknięte, ale mniejsze, czyli w dół. Teraz zielona to jest sam Y. Sam Y się rysuje po prostu jako taką kreskę. O, jak rząd. Czyli jedynka. Jedynka jest tutaj. Ale miało być powyżej jedynki, bo ma być większe lub równe, czyli w górę leci. I oczywiście kropki zamalowane wszędzie, bo domknięte. I tutaj sam x się szkicuje w tej postaci, że to jest po prostu taka. Więc tutaj jest szóstka. I ma być mniejsze lub równe od szóstki, czyli tutaj.
Bo w tą stronę są mniejsze od szóstki, w tą stronę są większe. Tak samo tu y większy, tu y mniejszy. Czyli, nie wiem, czy widać, tutaj wyszedł mały rysunek, ale tu się nakładały tylko dwie. No, trzy. Tu się nakładają wszystkie. Tu się nakłada czerwona, zielona, czerwona, zielona, czarna i niebieska. Powstał taki trójkąt. Gdyby była większa skala rysunku, to lepiej byłoby widać, no ale to jest rozwiązaniem tego układu nierówności. No i to wszystko. Dziękuję.